Witajcie kochani! Zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym przetestujemy sobie najnowszą kolekcję Bell, która ostatnio pojawi się, uwaga, gdzie? W Lidlu. Słuchajcie, tego jeszcze nie było, także jestem mega ciekawa, jak ona się u mnie sprawdzi. I mamy tutaj do przetestowania dzisiaj trzy produkty do konturowania twarzy na mokro, które się wydają bardzo ładne, jeżeli chodzi o same kolory. Zobaczymy, jak będzie w pracy. Będziemy testować sobie konturówkę do ust, pisak do piegów oraz takie dwa produkciki jak pogrubiający tusz do rzęs oraz olejek do ust, który ma w sobie bardzo ładne takie drobinki. Wydaje mi się, że może być super. I kochani, chciałabym jeszcze wzbogacić ten test o nowość od marki NAM, a mianowicie jest to Serum Foundation, czyli taki podkład trochę bardziej nawilżający. No zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Dawno niczego od NAM nie testowałam, także jestem mega ciekawa. No i jeżeli również ten temat Was ciekawi, no to musicie ze mną koniecznie zostać. Rozpoczynajmy. Na samym początku chciałam zacząć od tego, że mam za sobą mega ciężki tydzień. Mój Manciuś, słuchajcie, miał zabieg na ząbki stomatologiczny na początku zeszłego tygodnia, w którym usunęli mu aż 10 zębów i no po prostu jestem tak wymęczona i psychicznie, i fizycznie od no, dbania o niego, starania się zapewnić mu taką opiekę najlepszą, jaką mogę i tak dalej. Bardzo mnie to emocjonalnie wyczerpało. Słuchajcie, aż do tego stopnia, że się rozchorowałam z tego wszystkiego i właśnie tak powoli, powoli dochodzę do siebie, także dzisiaj jak będę taka trochę, wiecie, jeszcze nie na 100%, no to musicie mi wybaczyć, ale no niestety bardzo ciężki tydzień za mną jest. Zaczynamy nakładać makijaż, słuchajcie. Zaczniemy od produktu marki NAM, a to jest dokładnie Hydra Infuse Serum Foundation. Jestem mega ciekawa, co tu jest napisane o nim, także czytam ze strony. Hybrydowy podkład łączy perfekcyjne krycie z pielęgnacją. Lekka formuła z kwasem hialuronowym, aquaxyl i aloesem intensywnie nawilża i koi skórę, a peptydy adenozyna, skwalan i witamina E wspierają regenerację i ochronę. Ekstrakt z orchid Vanilla planifolia działa anti-aging, nadając cerze zdrowy, promienny wygląd przez cały dzień. Słuchajcie, kolejne nawilżenie dzisiaj dla mnie. Poproszę, po prostu błagam. Tylko co tutaj fabryka dała. <laughs> Proszę dzisiaj na moją twarz. I słuchajcie, mam takie jakieś przemyślenie, nie wiem, czy wy też takie macie, że kiedyś mam wrażenie, że NAM naprawdę mocno wyszło na rynek, miało dużo fajnych produktów, ten marketing był o wiele taki mocniejszy, mam wrażenie, a teraz, słuchajcie, ja w ogóle nawet nie wiem, że się pojawiają jakieś nowe rzeczy. To jest przez to, że ja tylko kopię w tej sieci, w tym internecie i sprawdzam jakieś nowości, tylko dopiero dowiedziałam się, że coś takiego w ogóle powstało. To mam wrażenie, że jakoś marketing w ogóle jest zaniedbany tej marki, a szkoda, bo na przykład moim zdaniem marka NAM jest super, także bardzo ją lubiłam i trochę mi przykro. No i tak, jeżeli chodzi o ten produkt, to ja wzięłam sobie bezpiecznie odcień 02 Natural, natomiast są trzy odcienie dostępne. I normalnie on kosztuje 69,99, ale teraz jest przeceniony na 46,99, także jeżeli się sprawdzi, jeżeli będzie fajny, to będzie naprawdę dobry moment, żeby się za niego wziąć, skoro jest na przecenie. I najpierw tylko musi nas tutaj zaszczycić swoją obecnością.
Co chyba nie będzie takie proste. O, dobra, słuchajcie, już byłam w stanie go wycisnąć. Już widzę, że ma ładny kolor. W ogóle nam, moim zdaniem, to jest w ogóle jakiś przodownik, jeżeli chodzi o ładne kolory. Natomiast jest dość ciemny, czy mi się wydaje, i widać, że jest, kochani, nawilżający. Jest taki, zobaczcie. Moim zdaniem ta konsystencja już to pokazuje, że tak jakby ciągnie się za moim palcem, nie? Pachnie typowo namowsko. I jakoś tak czuję ten zapach, że jest taki comfort. O, słuchajcie, ale ma krycie, czy mi się wydaje? Kurczę, no wydaje mi się, że to krycie jest nawet niezłe tutaj, nie? Jak na sam początek. To jest rzeczywiście taki, już widzę, produkt kremik, bym powiedziała, który może jak jest tak skondensowany, ma większe krycie niż mi się wydaje, bo zobaczcie, no tutaj to wygląda tak dość mocno, natomiast po tym jak go rozkładam, to ten pigment staje się troszkę taki bardziej spokojniejszy, ale przepięknie się wtapia w skórę, już to widzę na tym etapie. Natomiast najbardziej jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało w momencie, kiedy go doklepię gąbeczką. Także słuchajcie, nie czekajmy i zróbmy tutaj doklepywando, żeby zobaczyć, co mnie tutaj czeka. Kolorystycznie mam wrażenie, że nawet tutaj trafiłam. Znaczy na pewno był to najlepszy wybór, bo ten jaśniejszy byłby za jasny, za ciemny, pewnie za ciemny, a ten jest taki, no powiedziałabym, że jest git. Ale jak to wygląda, moi kochani? Czy mi się to podoba, czy nie? Powiem wam tak. Co to są co jest za pyłek taki dziwny, co ja mam na twarzy? <laughs> Nie, spoko. To są resztki chusteczki, która zostawiła niestety takie paprochy u mnie na Beauty Blenderze i trochę tutaj mi to wyszło na twarz, ale już byłam w stanie to omieść. Moi kochani, powiem wam tak. Ten produkt wygląda niesamowicie naturalnie. Niesamowicie. W ogóle nie wygląda, jakbym miała cokolwiek na twarzy. Także pod tym kątem muszę wam powiedzieć, że jestem naprawdę z tego zadowolona, jak to wygląda. Krycie nie jest jakieś takie duże, ale bym powiedziała, że jest takie... Na początku miałam zupełnie inne wrażenie. Powiedziałam, że to jest krycie lekkie plus, coś takiego, tak bym to określiła. No słuchajcie, mam wrażenie, że naprawdę na skórze wygląda bardzo naturalnie i na razie mi się podoba, także nakładam go na drugą stronę. Dobra, kochani, nałożyłam już na drugą stronę ten produkt i powiem Wam, że on wygląda naprawdę nieźle. Widzę tutaj nawilżenie, widzę bardzo, zobaczcie, bardzo to wygląda naturalnie według mnie. Skóra wygląda po prostu zdrowo i to mi się bardzo podoba. No, powiem Wam, że naprawdę to jest taki na co dzień go-to produkt do nałożenia taki bardzo nawilżający na skórę. Aczkolwiek słuchajcie, u mnie, tak jak zazwyczaj myślę, że on by był taki mocniej nawilżający, to teraz jest taki w sam raz, naprawdę ta moja skóra jest tak po prostu odwodniona, bidulka, więc mi się mega to podoba. I zobaczcie, to wykończenie też jest takie, też jest naturalne, to nie ma jakiegoś przegięcia, bardzo mi się to podoba. No słuchajcie, jestem na tak, także tym bardziej zacieram moje łapska na kolejną część tego testu. Teraz nadchodzi czas na nałożenie konturu na moją skórę i mamy tutaj, kochani, Creamy Contour Stick od Bell. Ja Wam powiedziałam, że to są produkty, które są dostępne w Lidlu, ale nie tylko. Można też je dorwać online, także słuchajcie, nie trzeba biegać po Lidlach i po prostu <laughs> się zarzynać, żeby te produkty znaleźć, tylko można je zamówić na spokojnie online spod kołderki ze swojego domu. I ten stick kosztuje 18,99 i bardzo jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał. Słuchajcie, chłodny jest, nie pachnie w żaden jakiś wyróżniający się sposób, nie da się ukryć. I ja, słuchajcie, jak zwykle nie będę nakładać go bezpośrednio na moją twarz, tylko nałożę go tu, słuchajcie, on jest bardzo, bym powiedziała, że po pierwsze kremowy, a po drugie chłodny. Tutaj aż mam wrażenie, że taki aż fiolet z niego wychodzi, ale ja jestem totalnie otwarta na to wszystko i zaczynamy konturowanko tym oto gagatkiem. Akurat dzisiaj mam trochę ciemniejszy podkład niż taki mój de facto kolor skóry i jestem ciekawa, czy to w ogóle się jakoś ze sobą połączy, no ale moi kochani, no. No mam wrażenie, że bardzo wygląda naturalnie, nie? No to jest po prostu tak, jakbym miała taki kontur sam z siebie u mnie na twarzy. Taki podkręcony, spójrzcie tylko na to. Tak. Tak, bardzo mi się to podoba. I wydaje mi się, że to jest nie tylko, tak jak zresztą dzisiaj po mnie można zobaczyć, dla takich totalnych bladziochów, ale też dla osób, które mają, no takim powiedziała, że neutralny kolor skóry. No jednak ten podkład, który dzisiaj wzięłam, no to jest dwójeczka, prawda? To nie jest jakiś opalony gagatek. A tu jak najbardziej do konturu się nadaje. Bardzo mi się podoba. Też zobaczcie, jak się pięknie rozkłada. Nakładam go tak naprawdę bardzo, bym powiedziała, tak nonszalancko. Nie jestem jakaś super skupiona na tym, żeby tutaj nałożyć go w jakieś konkretne miejsce. A patrzcie, jak on się pięknie blenduje i robi dokładnie to, czego od niego wymagam. No dobra, przyznam szczerze, bardzo mi się to podoba. Jeszcze zobaczcie, jak pięknie to wygląda na tym podkładzie, nie? Tak wszystko tak jakoś tak lśni. Love it, szczerze mówiąc. Mega, mega, mega mi się to podoba. I przechodzimy, moi kochani, do drugiego gagatka, mianowicie Creamy Rouge Stick. I z kolei on, też chcę zobaczyć, w jakiej jest cenie, chociaż pewnie zrobię to za chwilkę, bo będę szukać. Nie, one wszystkie kosztują 18,99, spokojnie. Ale kolor już tutaj wydaje mi się być bardzo ładny. <clears throat> <clears throat> Okej, dobra. Udało się w końcu. I zobaczmy sobie, jaki z kolei będzie jego kolor. Zobaczcie, to już wykończenie, jak się różni. Tu oczywiście mam, wiecie, rozblendowany ten bronzer, ale tu zobaczcie, że to wykończenie jest takie o wiele bardziej lśniące i to mi się bardzo podoba, bo tutaj jest takie stopniowanie, które będzie sprawiało, że tam, gdzie chcemy ten błysk, to on będzie, a tam, gdzie nie chcemy, to go nie ma. I to jest bardzo dla mnie ważne, bo dla mnie bronzery, które są zbyt błyszczące, no to niestety nie do końca mi się podobają, a tu <laughs> love it. I zobaczcie, wydaje mi się, że to jest taka formuła, że można nakładać ten produkt też bezpośrednio z opakowania, natomiast ja zawsze wolę to robić z dłoni. Tak już mam po prostu. Wydaje mi się, że wtedy to jakoś tak jest bardziej wszystko nałożone równomiernie. No i to wykończenie jest git, no. Pięknie to wygląda. Od razu skóra jest taka, zobaczcie, tak tutaj, tu jest taka po prostu sauté, a tu takie życie jakieś, nie? Doszło do tej skóry, bardzo mi się to podoba. Jeszcze chcę tylko zobaczyć, czy on jest taki semi-wazelinowy, tak bym powiedziała. Jest w nim trochę taka wazelinka, ale może właśnie przez to, że ten bronzer tego nie miał, to jakoś jestem w stanie póki co to doceniać. No ale kolor przepiękny. I ostatni już, kochani, z tej trójcy, no to jest rozświetlacz o nazwie Creamy Highlighter Stick. No i tak, spójrzmy sobie teraz, jak już wygląda moja skóra. No mam wrażenie, że ten róż ma w sobie coś takiego, jest mega delikatny, od razu Wam mówię, ale ma w sobie coś takiego, że powiedziałabym, że można powiedzieć, że ma już w sobie rozświetlacz. To właśnie chodzi o tę wazelinowość, mi się wydaje. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Ten rozświetlacz, słuchajcie, on skąd... Wiecie, że ja mam wrażenie, że on ma bardziej zastygające wykończenie niż ten róż? Słuchajcie, 100%. No to mnie trochę zaskoczyło, szczerze mówiąc, bo mam wrażenie, że właśnie z takich produktów do konturowania zazwyczaj ten rozświetlacz jest taki najbardziej wazelina style, no bo on już jest taki bliżej tutaj, trochę nam mniej wpada we włosy, przynajmniej taki jest mój tok rozumowania. Tutaj tak nie jest i on ma zdecydowanie w sobie więcej drobin. Tutaj jest taka tafla, a tu mamy drobiny. I tu, słuchajcie, już chciałabym nałożyć go... Dobra, paluchem go nałożę. Z dłoni. Zobaczcie, to jest... O dobra, teraz jak wzięłam sobie z bliska, to widzę różnicę, bo tu mamy, tak jak widzicie, może to widzicie, mam nadzieję, taką wazelinę i po prostu taki style mokry, a tu już to trochę inaczej wygląda i te drobinki podbijają mocno, mam wrażenie, że glow tego policzka, ale wiecie co, ładnie to wygląda. Naprawdę mam wrażenie, że ładnie to wygląda. Nałóżmy go sobie jeszcze na drugą stronę. I to jest zdecydowanie, słuchajcie, dla osób, już teraz się tylko utwierdzam, które lubią wykończenie takie właśnie wazelinowe na skórze. Tak, lubią mieć tę skórę taką, wiecie, mokrą. Cały czas. Kto co lubi? Ja wolę zastygające formuły zawsze, forever and ever and ever and ever. Ale wiem, że są też różne wymagania wśród innych, także tylko daję Wam znać. No ale słuchajcie, no policzki wyglądają, no sami ocencie, zobaczcie. Cudownie. Oczywiście muszę to zaraz przypudrować, bo nie wytrzymam. Ale, moi kochani, mamy jeszcze tutaj takiego gagatka, a to jest dokładnie Freckle Pen, Tint Freckle Pen. I zobaczmy sobie, jak on będzie wyglądał. To jest taki zwykły flamaster, nie ma tutaj kuleczki na końcu. Kuleczka bardzo ułatwia moim zdaniem pracę z takimi produktami. Ale cóż, nie ma, nie ma, kochani. Także chciałabym tylko jeszcze Wam powiedzieć, jaką on ma cenę, co zrobię za chwilkę. Ale na razie zobaczmy sobie w ogóle słoczyka. Jaki to będzie kolor? Słuchajcie, kolor jest bardzo ładny, bo jest aż, słuchajcie, Jezu, aż nie wiem, czy nie przegięcie. Bo dosłownie zielony. Girl. No, on jest dosłownie zielony. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, jak to u mnie pójdzie. Ja, jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja nie jestem jakaś super ukontentowana, jeżeli chodzi o nakładanie piegów sztucznych, bo nie umiem tego do końca robić, mam wrażenie, że ja kocham symetrię, a jak muszę gdzieś tak niedbale coś nakładać, to czuję jakiś taki wewnętrzny cringe. Dobra, ale wiecie co? Chyba w tym szaleństwie jest metoda. Ten zielony kolor totalnie wygląda jak piegi. Oj, totalnie. Ja oczywiście nakładam to w taki bardzo mały sposób, mam nadzieję, że i tak będziecie je widzieć, ale ja jestem z tych osób, które lubią taki clean make-up i na przykład mi takie piegi mój odbiór trochę psują makijażu. Zawsze tak mam, ale to jest kompletnie jakby wiecie, to jest po prostu mój case, jakiś taki indywidualny, a wiem, że z Was bardzo mnóstwo osób lubi właśnie piegi i robić sobie piegi. Mam wrażenie, że one nie są aż tak widoczne, bym powiedziała, że używałam mnóstwo produktów tego typu, gdzie mam wrażenie, że ten pigment był mocniejszy niż tutaj. I pomimo, że jak robię tutaj swatche, to on jest, to u mnie jakoś mam wrażenie, że to jest taki efekt bardzo delikatny. Akurat ja się na to nie obrażam, bo po prostu wiecie, no właśnie wam powiedziałam, jakie mam podejście do piegów. A jeżeli lubicie takie mocno wybijające się piegi, to kurczę, nie wiem, co będziecie o tym sądzić. Taki dla mnie on jest taki spoko, ale w zasadzie To jest po prostu bardzo delikatny efekt i musicie mieć to na uwadze. Pisak do piegów kosztuje 16,99, a maskara, którą będziemy teraz testować, kosztuje 18,99 i nazywa się All About Volume Mascara. Tusz do rzęs zwiększający objętość. Of course, po samej nazwie można to wywnioskować. I zobaczmy sobie teraz. Uuu, jaka szczota. Słuchajcie, mamy tutaj taką... Właśnie, jak to powiedzieć? Co to jest? Czy jest to po prostu tłusta szczoteczka, taka chubby, pulchniutka? <laughs> Tak może uznajmy. Jest syntetyczna. Jestem jej bardzo ciekawa. Jeszcze tylko chcę Wam powiedzieć tak na świeżo, jak pudrowałam swoją twarz, zauważyłam, że tu mam jakiś taki dziwny, widzicie to? Tu mam jakieś dziursko mi się zrobiło. I nie wiem w zasadzie od czego, kto jest winowajcą tej sytuacji, ale tylko Wam mówię, że ono tu istnieje, żebyście wiedzieli, że takie rzeczy mogą się wydarzyć. Dobra, w takim razie przechodzimy teraz już do samego tuszu. No i zobaczmy, co tu się będzie działo. Na pierwszy rzut oka mam wrażenie, że fajnie tusz pokrywa rzęsy. I już moim zdaniem mnie wyciąga, szczerze mówiąc, na pierwszy rzut oka. Tylko on miał być pogrubiający, tak? Czy mi się wydaje? On na razie jest totalnie wydłużający, no ale dobra, kontynuuję. Kochani, wytuszowałam właśnie jedno oko i nie wiem, czy tylko ja mam wrażenie, że to jest totalne, totalne wydłużenie rzęs. Ten volume w ogóle dla mnie to kompletnie schodzi jakoś na drugą stronę, w sensie na drugą, no wiecie, na drugi poziom tego, co tutaj mam przed sobą, bo to jest ogromne wyciągnięcie rzęs, które bardzo mi się podoba, szczerze mówiąc. No ten volume też jest dodany, ale głównie mam wrażenie, że te rzęsy są na maksa wydłużone. I podoba mi się ten efekt. Naprawdę mi się podoba, no ale to nie powinno być volume, no, tylko length. No muszę Wam powiedzieć, że ja jestem absolutnie zakochana w tym efekcie, który tutaj otrzymałam. Oczywiście bym się nie obraziła, gdyby było trochę więcej właśnie volume tutaj na moich rzęsach, bo tego mi w zasadzie brakuje, więc nie rozumiem kompletnie, skąd ta nazwa. Ale no to wyciągnięcie jest naprawdę takie robiące wrażenie, także no, ja jestem naprawdę zadowolona z tego efektu. I teraz mogę przejść z czystym sercem do konturowania moich ust. Mamy tutaj cztery tak naprawdę konturówki, cztery te olejki do ust do wyboru w różnych odcieniach. Ja się zdecydowałam na odcień 01 Warm Nude. Jeżeli chodzi o tę konturówkę, to kosztuje ona 16,99 i zobaczmy sobie jak... Że jakaś konturówka czymś pachnie, to w końcu coś dla mnie wspaniale. Dobra, zobaczmy sobie w takim razie tutaj, jak ona będzie u mnie wyglądała. I Jak zobaczyłam ten napis Warm Nude, to aż nie wiem, co miałam w głowie, że ją kupiłam, bo ja zwyczajnie nie mam takich konturówek. U mnie wszystko, co wchodzi bardziej w różowy kolor, raczej jest bardziej takie dla mnie kuszące. No, ona jest... <laughs> Tak myślę, że zbyt ciepła. I czemu ja nie kupiłam odcienia Dusty Pink? Nie rozumiem. Anyway, natomiast przechodząc do tego, jak się z nią pracuje, słuchajcie, patrzcie na jej pigment, patrzcie na to. Pyk! No, pigment jest naprawdę fajny. Ja w ogóle uwielbiam konturówki z Bell, naprawdę, po prostu moim zdaniem są jedne z fajniejszych takich cenowo przyjaznych konturówek, które mam w swojej kolekcji. I słuchajcie, no ma fajny pigment. Dobrze się nią maluje. Też przed chwilą przecierałam moje usta płynem micelarnym, więc takie one mogą być bardziej takie czepliwe, wiecie o co chodzi. Natomiast tutaj ta konturówka nieźle po nich sunie. Nie jestem tutaj na nic zła, jeżeli o to chodzi. I najważniejszy też jest dla mnie teraz ten olejek. Też mam taką saharę na tych ustach moich biednych, pochorobowych. Coś okropnego. Odpadła mi jakaś jelitówka, słuchajcie, najgorsza rzecz na świecie. Nie polecam nikomu. No ale cudno, trudno, życie, życie. Dobra, przechodzimy w takim razie do tego olejku. No nie no, ten tydzień naprawdę mnie tak, słuchajcie, wyczerpał. Jeszcze Mantek, mój kochany synek slash córeczka, bo Mantek to dziewczynka, ale tak jakoś wyszło. Nie wiem, nie pytajcie mnie, o co to chodzi. Słuchajcie, no Manciuś ma przecież 16 lat, nie? Za tydzień, nie, za 2 dni. Za tydzień to miał od tego zabiegu. Za 2 dni ma 16 lat, no i jednak kot pod narkozą w tym wieku, no to jest naprawdę ogromny stres. Więc słuchajcie, to co ja przeżyłam, to nie życzę nikomu. Boże, musimy się bać o nasze zwierzaki w tym życiu, to jest coś okropnego. No ale wszystko już jest okej, chyba dochodzi do siebie, także mam nadzieję, że z tego wyliżę dosłownie już niedługo. Dobra, 18,99 to cena tego gagatka, to jest z kolei odcień Warm Nude, tak samo widzę, że tutaj postąpiłam, jeżeli chodzi o ten kolor. I czego tu się mogę spodziewać? Słuchajcie, tu jest, widać, kolor jest bardzo ładny, ma w sobie w ogóle złote drobiny, także zobaczcie, czy one będą jakkolwiek widoczne na tych moich ustach, ale powiem Wam, że samo odczucie tego olejku jest takie trochę grubsze. Mam wrażenie, że on jest taki może minimalnie nawet lepki, ale dla mnie taki jeszcze do zaakceptowania. I on będzie taki bardziej nawilżający. Jestem jeszcze ciekawa tylko, czy widać w nim te jego drobiny. Słuchajcie, widać. Widać, także pod tym kątem, no mnie miło zaskoczył, no bo jednak jak już są te drobiny, to fajnie było, jak one były jakkolwiek widoczne. To są takie moim zdaniem nudziakowe usta plus. Takie, które fajnie wyglądają, mają coś sobie, wyglądają świeżo.
I mi się to bardzo podoba. I słuchajcie, doszliśmy tym samym do końca tego testu. Oczywiście pokażę Wam się jeszcze w innym świetle, no i przechodzimy do podsumowania.
Tak wygląda, kochani, ten makijaż w świetle innym niż takie studyjne. No i mam wrażenie, że taką, no tutaj widać, że to jest taka trochę wazelina, nie? Na tych policzkach, trochę takie mam wrażenie. No moim zdaniem rzęsy naprawdę robią robotę, usta też przepięknie wyglądają, ale taki trochę wypłowiały ten makijaż, nie? Trochę tego różu tutaj brakuje i nie da się ukryć, że tak jest.
Podsumowanie jak zwykle przeprowadzę chronologicznie, a mianowicie od tego Serum Foundation z NAM. Słuchajcie, no mam wrażenie, że to jest produkt, który wygląda niesamowicie naturalnie. Przede wszystkim, bo z tego krycia no to jest tak troszeczkę tylko, to jest takie raczej wyrównanie kolorytu, które dla mnie jak na co dzień jest zupełnie ok, ja przynajmniej więcej nie potrzebuję i mi takie produkty odpowiadają, jeżeli o to chodzi. Jest takim bardziej nawilżającym, takim gęściochem produktem, no ale to też informacja dla Was, jeżeli macie na przykład suche cery, albo normalne, albo w ogóle takie jak ja, mieszane, które akurat potrzebują jakiegoś takiego zboostowania, to myślę, że to jest jakby spoko produkt, który może łączyć nawet w sobie krem i podkład. No to jest coś takiego, co daje Wam więcej nawilżenia, aczkolwiek powiem Wam, że w ogóle nie jest na twarzy tłusty albo jakiś ciężki, kompletnie tego nie czuję. Mam wrażenie, że po przypudrowaniu w ogóle czuję się mega komfortowo w tym makijażu i naprawdę póki co bardzo mi się podoba, jak się u mnie zachował, także trzymam za niego kciuki. Idąc dalej, moi kochani, no to czas na podsumowanie tych sticków do konturowania i tutaj tak, muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o kontur, to no właśnie zastanawiam się, który mi się <laughs> najbardziej spodobał, ale podoba mi się to, że ma bardzo ładny kolor, taki typowy do konturowania, zgaszony, chłodny, ale też jest uniwersalny. Pięknie się rozkładał i nie jest taki tłusty, co tutaj ma zdecydowanie propsa, jeżeli chodzi o tę całą kolekcję. Co do tego różu, mam wrażenie, że on jest, mógłby mieć trochę mniej wazelinki, bo nie dość, że zobaczcie, takie produkty mają to do siebie, mam wrażenie, że jak są takie mocniej wazelinowe, no to one z twarzy troszkę gdzieś wyparowują. Nie macie teraz wrażenia, że trochę wyparował ten róż z mojej twarzy? Bo ja takie wrażenie mam, ażbym go nałożyła na nowo, ale ma taką konsystencję, że boję się to zrobić, ponieważ boję się, że zrobi mi się dziursko, tak jak na przykład tutaj w pewnym momencie, aczkolwiek mam wrażenie, że jakoś to się wyprostowało. Po prostu wazelinowa taka konsystencja może rozpuszczać pewne formuły. I tylko Was o tym informuję. U mnie mam wrażenie, że akurat to się nie wydarzyło jakoś tak wybitnie, tylko w jednym miejscu coś widziałam, że coś się stało nie halo, ale ogólnie się obronił, ma przepiękny kolor, moim zdaniem głównie. No i jeżeli lubicie taki bardzo mokry efekt na twarzy, no to musicie się nad nim zastanowić, o ile podoba Wam się oczywiście ten kolorek. Natomiast jeżeli chodzi o ten rozświetlacz, powiem Wam, że dla mnie to jest szok, że rozświetlacz jest bardziej zastygający i taki mniej wazelinowy niż sam róż. Ale tak jest. No i tutaj właśnie zastanawiam się, czy przez to, że on taki jest, nie będzie mi się gdzieś rozmazywał na przykład tusz potem w kolejnych fazach tego makijażu. Zobaczymy, no bo wiadomo, że trochę podjechałam tym rozświetlaczem wysoko. No natomiast słuchajcie, drobinowy, ładnie wyglądający taki, no po prostu mokry rozświetlacz. Ale też ma takie wazelinowe wykończenie, więc pytanie, kto co lubi. Coś za coś, bo moim zdaniem ten efekt jest piękny, ale różnie to bywa w trakcie dnia, jeżeli chodzi o trwałość takich produktów. Idąc dalej, kochani, ten pisak do piegów.
No dobra, już teraz po przypudrowaniu to w ogóle mam wrażenie, że go nie użyłam, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że jest bardzo delikatny. I wiecie, nie chcę, żeby teraz byście pomyśleli, że ta nie lubi takich pisaków, to powie, że jest słaby. Nie o to chodzi. Mam wrażenie, że wiele produktów, których używałam tego typu, zostawiało o wiele więcej pigmentu, większe ślady na skórze niż ten. Zobaczcie, ja tak samo robiłam tak jak zazwyczaj i mam wrażenie, że tych piegów nawet tutaj nie widać. No, gdybym nie wiedziała, że to robiłam, to bym w życiu nie pomyślała, że mogę tutaj czymś takim mieć coś zrobione. Także moim zdaniem słabo widoczny, kolor ma ładny, ale jest słabo widoczny. Jeżeli chodzi o ten tusz, to słuchajcie, wszystko w nim się zgadza, tylko nie ta nazwa, no bo on się nazywa Volume Mascara. Tutaj moim zdaniem jest wszystko <laughs> przy volume tak naprawdę. Jest piękne rozdzielenie rzęs, jest wyciągnięcie, jest bardzo wydłużenie tych rzęs, a brakuje mi troszkę volume. Ten volume jest minimalny i mogło być go trochę więcej, natomiast ten efekt jest na tyle ładny i na tyle zrobił tutaj cuda z moimi rzęsami, że totalnie go akceptuję i bardzo mi się spodobał. Także oby tylko się nigdzie nie pokruszył, wiecie, nie rozmazał, to wtedy będziemy przyjaciółmi. Konturówka spoko, aczkolwiek mam wrażenie, że trochę mniej kremowa niż często są w Bell. Tak mi się wydaje, albo po prostu takiego szła na tych moich ustach, wiecie, tuż po tym płynie micelarnym, może one były takie bardziej czepne i trochę utrudniły jej pracę, bo zazwyczaj te konturówki Bell są u mnie takie bardzo fajne, kremowe i fajnie się z nimi pracuje. Tutaj pracowało mi się ok, o tak mogę powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o ten olejek do ust, on jest taki bardziej gęścioch. Ja chyba wolę mniej wyczuwalne, znaczy mniej gęste formuły, aczkolwiek przy takich na pewno zostanie Wam dłużej ten produkt na ustach. Natomiast wygląda przepięknie, bardzo świeżutko, tak trochę bym powiedziała, że nawet brzoskwiniowo. Te drobiny są lekko widoczne, aczkolwiek są bardzo takie subtelne i naprawdę mi się to podoba. Dobra, kochani, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten test. Mamy godzinę 14:11, biedny bez ząbków, Maciuś. No i przechodzimy do testu trwałości. Ja oczywiście te produkty ponoszę jak najdłużej na mojej skórze. Postaram się przetestować je jak najlepiej. Wydajcie koniecznie w komentarzu znać, co sądzicie na temat tych produktów, czy któryś z nich macie, czy też rzuciłyście się i rzuciliście w Lidlu na te produkty. Jeżeli nie, to pamiętajcie, można je kupić na stronie internetowej. Także dajcie znać, co o nich sądzicie, które Wam się najbardziej spodobały, które mniej, bo jestem tego mega ciekawa i widzimy się już niedługo.
Kochani, mamy godzinę 23 już prawie, więc to jest high time, żeby zrobić podsumowanie dzisiejszego makijażu. I muszę Wam powiedzieć, że jestem no pozytywnie zaskoczona, głównie szczerze mówiąc chyba tym podkładem, bo mam wrażenie, że zobaczcie, nawet przy takiej dobrej pielęgnacji, którą dzisiaj zrobiłam, nawet przy tej jego takiej konsystencji trochę grubszej, spójrzcie, jak moja skóra wygląda. To sebum wcale jakoś nie wywaliło z tych studzienek moich przysłowiowych i mam wrażenie, że naprawdę, słuchajcie, tak gładziutko wygląda wszystko. No mega mi się to podoba, zobaczcie. Trochę tego sebum jest, ale mam wrażenie, że to jest tak totalnie akceptowalne, że nie mam się do czego przychrzanić tutaj kompletnie. Idąc dalej, słuchajcie, na ustach ja cały czas ten olejek czuję, więc
Mega spoko, bo słuchajcie, przez to właśnie, że jest taki bardziej sticky, to gdzieś tam się na tych ustach utrzymał. Konturówkę widzę mniej niż sam olejek, co ciekawe, także może ten olejek ją trochę zmył. Tak to wygląda. Słuchajcie, no niestety muszę powiedzieć, że tutaj, w tym jednym miejscu, no widać, że ten tusz trochę nie dał rady i minimalnie mi się odbił, co bardzo mi sprawia, że jest przykro, no bo kurczę, no aż mam wrażenie, czy ja coś zrobiłam inaczej w mojej pielęgnacji, w sensie, czy inaczej nałożyłam korektor. Nie, nałożyłam tak samo i minimalnie mi się odbił, aczkolwiek, no zobaczcie, no nie tylko w tym miejscu, także nie wiem, no dzisiaj trochę popadywało, także może akurat jak byłam na zewnątrz, trochę mi się zwilżyły te rzęsy i przez to tak to wyszło, nie wiem, ciężko stwierdzić. Natomiast zobaczcie, przetarłam tylko tak i mam wrażenie, że już się naprawiło wszystko, także dobra, może mu to ujdzie na sucho, szczerze mówiąc. A jeżeli chodzi o konturowanie, to moim zdaniem ono wygląda dokładnie tak samo, jak w momencie, kiedy je zostawiłam, czyli bardzo dobrze. Dobra, słuchajcie, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy test, także mam nadzieję, że ten filmik przyszedł Wam do gustu. Jeżeli tak, to zostawcie proszę kciuka do góry, albo dajcie mi suba, będzie mega miło. I widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, a tu przy okazji, zobaczcie, widać nogę gościa trupa, który siedzi na moim balkonie. Just saying. Niedługo happy Halloween, już nie mogę się doczekać. Także słuchajcie, mam nadzieję, że tak jak już mówiłam, spodobał Wam się filmik i widzimy się już niedługo w kolejnym. Także buziaczki.